Widzowie, dzisiaj robimy opening. Jedna, drugie, trzecie i czwarte, więc zaczynamy od tych, bo tych są najmniej, więc ja nie umiem, o, nie umiem otwierać profesjonalnie. To w sumie nie jest mój pierwszy raz, ale okej. Dobra, jest. O, dobra. O. Pierwsza karta. Kolejna karta. Pierwszy jest Real Madryt. Pierwszy chłopak. Pięknie idzie do zestawu. Dobra. Drugą taką samą otwieramy, bo one są najsłabsze i są takie średnie. Mogłem nożyczkami w sumie otwierać. O, idealnie. Dobra. Ojejciu, ale oni to pakują. O. Z Juventusu. O! FIFA Club World. Też fajna kartka. Magik. Jakoś tak. O, i jakiś klub Badge. I kolejny chłopaczek, o ten. Fajny jest. I kolejny. No, teraz robimy tych kart opening. No to będzie mocniejsze będą karty. Oj. O, będzie łatwiej tak. O, już poszło. Pierwsza karta będzie. I jeszcze z Barcelony jakiś typek słaby, bardzo słaby. Kolejny. I widzimy, jakieś kluby już tu są. Uuu, ale dobry, fajne to. I o kurczę, jaka fajna karta. I Erling Haaland, pierwszy jakiś taki fajny mega piłkarz. Jeszcze jest fajny, bo z pucharem jest. I ostatnia paczuszka. Oby to się nam poszczęściło.
O, kolejny z Juventusu. Fajnie. Uzbiera mi się z Juventusu, a akurat mam bardzo mało z Juventusu. Uuu, słabo, bo na końcu mam chyba tego samego bodajże, ale to są... Chwila, bo ja chyba mam takie same. Nie, nie mam tych samych. Uuu, z Paris Saint-Germain. O, kolejny klub, uwaga. Uuu, kolejna karta jakaś dobra. Grimaldo. Podobny do Ronaldo. <gasps> Ja trafiłem najlepszego piłkarza. I to jeszcze z Realu. Ale to jest piękny opening. Patrzcie, widzowie, jeszcze się tak ładnie błyszczy. Kolejna dobra karta bardzo. I chyba to jest, tak, to jest... Nie, to nie, to jest inna karta, myślałem. Dobra, dziękuję za opening. Bardzo dużo kart dropnęliśmy. No to pa.